Witam cię, Maciuś, bardzo serdecznie.
Siema!
O, zaczynamy, słuchaj, rozgrywkę. Dzisiaj gramy w Jengę. Nie wiem, czy wiesz, na czym polega Jenga.
Wiem, o co chodzi w Jendze. Nie wolno nie zostać pokonanym.
Zoba. No, no, no.
Z której strony nas będzie strzelać?
Tak. Tam, patrz, widzisz, patrz, tam jest taka wyrzutnia.
No.
Tam zaraz pojawi się jedna osoba.
A.
O, właśnie się pojawiła.
O jest.
I będzie strzelała. I na dole, widzisz, patrz.
O nie.
O, już tam wywaliła jeden klocek. No i musimy uważać, żeby przeżyć, oczywiście.
Jeden klocek. E, e, jeden spadł sam sobie, sam z siebie spadł.
Tak. No oni specjalnie czasami spadają, żeby, wiesz, nie było.
No.
Ty, a jakbym tu poszedł na...
Poczekaj, poczekaj, Krystian.
O!
<laughs> O, spadłeś?
O! Tak, jestem... O Jezus, jestem, jestem gdzieś za blokiem jakimś.
Ja nie, ja...
Pa.
Ale udało ci się przeżyć?
No pa! <laughs>
Aaa!
Zostałem z bekonem!
Nie!
Zostałem z bekonem sam!
No nie!
Chwila, czy... Czy jak tego dotknąłem, to znaczy, że zginąłem?
Ja spadłem właśnie.
O nie! Nie możesz dotknąć łódki. Ja myślałem, ja myślałem, że możesz dotknąć łódki, bo myślałem, że bekona zrzucę.
O.
A nie mo...
O nie, o nie.
O nie!
Ej, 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 Krystian, Krystian, ja spadłem, nie?
No. <laughs> Słucham.
I to jest niesprawiedliwe, bo to jest ciężka misja, żeby przeżyć.
<laughs> No to jest ciężko, ciężko, no.
Przepraszam.
Ale zobacz, strzelanie też musi być całkiem fajne, nie? Tymi łódkami, kurczę.
Ja bym chciał być tym strzelającym tak naprawdę.
O, zobacz.
<laughs>
<laughs> Jak zrzucił! Ale ten strzelający jest bardzo dobry, muszę przyznać, że jest świetny. O, o <laughs> jak trafił!
No, no, ciekawe. O, jak w headshota dostała, nie?
No, pięknie, pięknie trafił.
Ej, grubo, grubo.
Czyli pamiętaj, nie dość, że musisz zeskoczyć na dół w trakcie, to jeszcze nie możesz dostać z łódki.
Dobra, to muszę stanąć chyba tutaj na samym początku.
Jeszcze nie możesz dostać z łódki, no.
Jak myślisz, na samym początku?
Tak.
O co oni piszą?
Znaczy ja stoję na razie tu, zobaczymy, co ta osoba tam wymyśli, która tam stoi, nie?
Hakan, ja was soktun.
<laughs> Hakan Jawa Soktun.
Jakby rzucał czary jakieś. <laughs>
<laughs> Maciek uczy się czytać.
Jakby rzucał jakieś czary, ty.
O, ty, ona czymś...
O.
Ona tymi kubłami na śmieci wali. Widzisz to?
Ja nie widzę w ogóle, żeby nic leciało. Nic na razie nie widzę, żeby leciało w ogóle.
Poleć... A, ona se tam reguluje, czy wyżej, czy niżej.
A! A, o, a!
O kurde. Ale poleciały te bloki, no, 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 ty.
Aha!
I pa, ona se tam idzie, podnosi trochę wyżej, trochę niżej.
Ej, na dół zeskoczył ktoś.
Ty, ta wieża się cała już zaczyna gibać.
Ej,
Uhuhuhu.
poczekaj, ja, ja mam pomysł. Dawaj na dół, dawaj na dół. Ja, robimy to, co plosi robią.
Dobra, robimy...
Zeskakują na dół i, myśl, i myśl, myślimy, że lepiej.
Uważaj! Uhuhu.
<laughs> Nie, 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 ja tam spadnę wtedy.
Gdzie ty jesteś, Maciuś? Tym nam na samym końcu jesteś.
No, dobra, dobra, dobra.
Uważaj, leci!
Wiem, wiem. <laughs>
<laughs> Poleciało!
Ja przeżyłem.
O Boże, o Boże. Ty.
O kurde, o kurde, muszę oddalić kamerę trochę i będę taką...
Musisz patrzeć, musisz patrzeć, gdzie ona kładzie to. O, dobra.
O! Dobrze, że nie stałem na tym klocku, stary, ja byłem tam gorzej, <laughs> tu jestem.
No, blisko, blisko. Siema, no. Ja... O nie! O nie! <laughs> Wszyscy spadliśmy prawie!
No, dobry był.
To ta jenga dobra, dobra, muszę przyznać.
Dobra glać.
Nieźle tutaj działa. O kurde.
O kurde, ale tam ci jak przezili, tak się umie. O, ale headshot wleciał.
O! Ale headshot, no, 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 piękne to było, muszę przyznać.
<laughs>
Szkoda, że nie ma spektatowania jakoś tam bliżej z nich, nie?
No, szkoda. Ale poczekaj, gdzie jesteś?
Chyba kolejna rzecz leci.
A tutaj jesteś.
O, nie trafiła nic.
A co?
Gdzie, gdzie? A tu, siema.
Poczekaj, bo rzuca czary znowu, gościu.
No jakie czary?
Rzu...
A, Sansina distum olmadim.
Salsita!
Nie wiem po jakiemu to nawet.
<laughs> O, Lanakada, Rosamakenu, Lusolu, jom.
<laughs> To jakieś czary wymawiasz, naprawdę.
<laughs> No mówiłem ci, zobacz.
Zobacz, strzela, strzela w nich, pa.
Zobacz.
O, a.
Lan Akadar Uzakentum.
Ej, Maciek, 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 zobacz. Zostało czterech i zobacz, w jednym miejscu są wszyscy.
What language it is?
Wszyscy w jednym miejscu. O! <laughs> Wszystkich naraz! <laughs> Jednym strzałem!
To strajka, strajka zrobiła, strajka.
Pięknie. Czekam, aż któryś z nas będzie.
Strajks.
O!
Ja bym... Ja nie jestem, ja nie jestem.
Teraz nie, ktoś inny jest, ktoś inny jest. Ale nie wiem, bo tu nie ma żadnych szans na wykupienie większej szansy, czy cokolwiek takiego, nie?
Poczekaj.
To jest właśnie ciekawe też.
No nie ma.
Dobra, uważaj.
Nic nie można wydawać robuxów, nie można się polepszyć.
O, uważaj, uważaj, poleci.
<laughs>
Pierwszy pole...
Myślisz, że z nas?
Nie trafił w nic. W sensie strzelił jakąś bombą jakby, ale to nic nie, to nic nie zmieniło totalnie.
Ja w ogóle nic nie widziałem. Ja nic nie widziałem, żeby leciało w ogóle, nie?
No, no na dole taka bombka leżała, taki nuke trochę jak z Call of Duty. O, ktoś spadł pierwszy. <laughs> Sam z siebie.
<laughs> Dobra.
O, patrz, patrz, patrz. Leci coś pierwszego.
Dobra, co? Nic nie widzę.
O, wywalony cały blok. Ty z... Ej, mocno uszkodził tą wieżę.
Poczekaj, czy zeskoczyłeś na dół?
Widziałeś to?
Nie, nie, nie.
Nie, ja stoję na górze, stoję na górze.
A tak, w sumie tak, po drugiej stronie, ty, co tutaj się wydarzyło.
No, mocno wypchnięty.
O kurde.
Ale wydaje mi się, że oni nie ruszają często.
A.
O, dobra, obniżyli, obniżyła trochę, więc trochę niżej strzeli.
Ej, bo ja wiem, co, ja wiem, co ona kombinuje.
Uważaj.
Ona próbuje zniszczyć te dolne.
O, uff. O!
Ona spróbuje zniszczyć te dolne, żebyśmy spadli, zobacz.
Uważaj! Trzymamy się na, trzymamy się na jednym, ej, trzymamy się na jednym dalej.
<laughs> Ej, bo, ej, to dobrze ona myśli, pa, pa, pa.
O nie! O! Przeżyłem, przeżyłem, Maciek!
Przeżyłem. Ja też, ja też, ja też, ja też, ja też, ja też.
Przeżyłem, Maciek! <laughs> Maciek, przeżyłem!
Ja też, ja też, poczekaj, poczekaj.
<laughs> Jest dobrze. O.
O, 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 o.
Czekaj, poszła obniżyć, poszła obniżyć, uważaj, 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 uważaj.
O kurde, nie w nas, proszę nie w nas, nie proszę nie w nas.
Poleci instant. O!
Ale nie w nas, dobra, dobra, czekaj.
Coś tam, coś tam w dół, coś tam w dół poleciało.
Nie, nie wychylaj, nie wychylaj się, nie wychylaj się, bo ona ziobaci tu.
Myślisz, myślisz, że tego?
<laughs> No, ona tam celuje tak naprawdę.
<laughs> Myślisz, że jesteśmy w stanie przeżyć w ten sposób?
Nie wiem, się siłają same klocki.
O, nie trafiła! O, prawie w nasz blok walnęła.
No.
O, idzie obniżyć chyba.
Ale niechcący, niechcący to zrobiła.
E, podwy podwyższa, podwyższa, chyba wie, że tu jesteśmy.
A sko skąd wiesz? Poczekaj, zaraz zobaczymy.
Uważaj. O! O!
A, <laughs> spadłem na dół!
<laughs> Maciek!
Oj! Nie! Ja spadłem na dół!
Maciek!
Poczekaj, poczekaj, czekaj, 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 muszę zeskoczyć trochę niżej.
O nie! O kurde, ty, ja nie wiem, jak ja się tu trzymam dalej!
<laughs> Ja jestem na dole!
O, wieża wygrała! Woo!
Jest!
Wieża wygrała!
Wygrałem! Wygrałem! Ty, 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 ty.
Kozak Maciuś, ale ty u mnie to już, ja już widziałem cię tam na końcu gdzieś, gdzieś u mnie poleciałeś totalnie. Ja mówię, no nie.
Ja nie poleciałem, bo ja, <laughs> ja zeskoczyłem taktycznie niżej.
A, taktycznie niżej zeskoczyłeś. Dobra, rozumiem wszystko.
No, dla bezpieczeństwa swojego i wszystkich innych postanowiłem zeskoczyć niżej.
Tamta osoba? A ona sobie poprawia. Na samą górę gdzieś ustawia.
Bek, mogę bekona popchnąć?
Uważaj, nie stój na brzegu. Nie stój na brzegu, bo cię strąci.
Czekaj, tak?
O kurde, ty!
A nie, o, uuu.
Jakie rzuty od razu na start.
I tyle, musia, i tyle musiała klęcić.
Ej, ty, a myślisz, że ja zmieściłbym się tam na samym dole w tej dziurze?
O. No właśnie, ja tak właśnie chcę coś robić chyba.
O kurde.
<laughs>
O, o kurde.
Wie, o, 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 o.
O, uważaj! Ty patrz, ale tu na samym dole, na samym dole, widzisz w tej dziurze? Czym się zmieścił?
Właśnie my, myślę.
Uważaj!
O. <laughs>
<laughs> Ale blisko było, Maciuś.
Ty, robimy to.
Jezus. O!
<laughs> Wiesz co?
Jak ze...
Mi się wydaje, że będzie trzeba zeskoczyć na ten klocek na prawo zala. O, albo nie, albo nie.
Nie, dobra, na razie nie, na razie jest luz, na razie jest luz. Musi się przesunąć w lewo, czekaj. Będzie obniżać chyba.
Proszę przestawić. Ty, widzisz tą glacz, gla, gla, glacza tego, słyszysz na dole coś?
Obniża, obniża, obniża. Nie. <laughs>
<laughs> Ej, ja nie wiem czy...
O Boże.
O, o, o.
O, za wysoko, za wysoko ewidentnie. Ty, no patrz, ja, ja próbuję, patrz, Maciek.
I to jak?
Nie, nie udało mi się! O nie!
O, o.
A chciałem tam w tą taką dziurę wskoczyć, come on!
To, to ja teraz próbuję. A!
<laughs> O, udało ci się, widziałem, widziałem, że ci się udało, no, kozak.
O, udało się! <laughs> Znaczy, po, pomógł mi trochę gracz, który strzelał tymi, bo tak naprawdę strącił mi i po prostu musiałem już zeskoczyć na dół.
<laughs> A. Wiesz co? Trochę, trochę chyba będzie zaraz obniżane, mi się wydaje. Jeśli chodzi o to.
Nie, nie. A, no to tak, ale na spokojnie.
O, jest obniżane, będzie obniżane. Oj, mój drogi, będzie obniżane i to mocno. Nie, w górę!
Ja na spokojnie. O, nie, w górę, w górę leci.
W górę podniósł, co jest? O, o nie, chyba się skapnął teraz.
A teraz w dół, w dół.
Ale wrócił do tej samej chyba pozycji.
No, a nie.
O nie, jednak nie.
O nie, ale, ale celnie trafił.
<laughs> Bekon poleciał!
<laughs>
O nie!
Ja chyba wyglam, to mi się wydaje.
Czy, czekaj, co on kombinuje?
Ile jeszcze?
Czy on chce jeszcze... Chyba chce... Tak, jeszcze chce obniżyć, jeszcze chce obniżyć, ewidentnie. Uważaj.
A, ale, a, obniża.
Le o, o, mocno w dół poleciało.
O, oj, to ile?
Bardzo mocno w dół.
Nie no, zaraz zobaczymy. Mi się wydaje, że mnie nie będzie trafiał.
Pum. O!
<laughs>
Ktoś tam przeleciał. Zostałeś sam z jedną osobą, Maciuś.
No. No. A nie, nie, nie.
O, o, o!
Oj, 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 oj.
Ostrożnie, ostrożnie.
Ja już nie mogę się ruszyć. No nie!
O nie! O, we dwójkę wypadliście, come on!
No, to był idealny strzał w sumie.
O nie, nie udało się, come on.
Ja, ja, ja już nie mogłem zrobić więcej. Ja już nie mogłem. Ja już zrobiłem maksymalnie, co mogę.
Dobra, Maciuś, kolejna, kolejna runda. Tym razem nam się uda przeżyć. Spokojnie, okej? Spokojnie.
Popchnę cię. Nie, nie mogę cię popchnąć.
Co? <laughs> Nie można popychać, halo, to tak nieładnie.
Co? Co? Lubię cię.
O, o, na, na, na samą górę ktoś ustawił, wiesz?
<laughs> To myślisz, że do w nas poleci, czy poleci w prawo?
No musisz uważać, musisz uważać, bo on może zaraz polecić mocno.
Dobra. Proszę nie, proszę nie.
Uważaj. Może jakaś łódka poleci.
Halo?
Nie, chyba...
A, on sam wyskoczy, on sam wyskoczy.
On sam wyskoczy, tak.
<laughs> O, poszedł, ale muszę coś kliknąć jeszcze. To.
Ja nie wiem, co on robi.
Mm.
Zastanawia się chyba.
A musi kliknąć chyba coś jeszcze.
Chyba nie. Chyba próbuje to jeszcze wyżej.
Nie, co on robi?
A, jeszcze wyżej próbuje ustawić.
Co on robi? Co on robi?
No jeszcze wyżej ustawia. Słyszę, że klika coś, ale zostało mu sześć sekund i nie wiem, czy się skończy gra, jak nie puści nic.
No tak. No właśnie. Co on robi?
Dwa, jeden.
<laughs>
Game over. <laughs> Nic jest! Ale dobrze, dobrze, to jest większa szansa dla nas.
No nie wierzę, no.
To jest większa szansa dla nas na zostanie zabójcą.
No nie, bo teraz większe prawdopodobieństwo, że teraz to ty będziesz. A nie, nie jesteś.
Ale kolory się chyba zmieniają w wieży też, nie?
Zmi- zmieniają, zmieniają się. Teraz mój to level jest.
No, no, no właśnie.
I słońce inaczej zachodzi.
O, idzie, idzie, idzie. Idzie tam ktoś. Ewidentnie.
O, ktoś padł.
O, ktoś spadł, no. Jakiś głupol z tyłu. Nie wiem, o co chodzi.
<laughs> Albo...
O, znowu ktoś spadł.
No nie wierzę.
Nice. Wszyscy spadnijmy, co tam, od razu.
<laughs> A tam be bekon robi, wytwarza coś tam.
dwadzieścia sekund zostało i teraz ta osoba też chyba nic nie ogarnia. W sensie ja jakbym tam był, pewnie też... Kolejna osoba spadła. Tej osobie tylko pomagają, nic tu więcej się nie dzieje.
<laughs> No, he, he is...
Jest A F K. No nie jest A F K, bo tam chodził, widzieliśmy przecież.
No przecież widać i chodzi trampolina, co ty mówisz?
Łazi tam, łazi tam. O, teraz dopiero ustawia do góry. Dwa, jeden, koniec.
O.
No, taki tam dźwięk jeszcze, no.
<laughs>
Wspaniały, kurde. Dobra, ktoś z nas może w końcu jako Destroyer.
To idealny dla mnie.
No come on, dlaczego my mamy takiego pecha? Gdzie to jest? Z której strony staje?
O, ktoś klika, ktoś klika, ktoś klika.
O, ktoś tam robi trochę niżej. No, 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 no.
Tup, tup, tup.
Pytanie, czy będzie coś rzucać w tym, ra tym razem. Na razie dwie osoby pod rząd nam się słabe.
<laughs> No.
O, tańczysz! Aż tak mówisz, przeciwnika nie doceniasz.
No poczekam, trzydzieści sekund, na spokojnie, nie?
Dobra. dwadzieścia pięć sekund. Dawaj, zepchnę cię.
To... Nie możesz!
O! O, o!
O, śmietnik! O, o, Ej.
Maciek! Ło! Ile osób przeleciało naraz. Jak rzuci drugi raz tym... Uważaj. O, o!
O kurde, o kurde, o kurde.
A! A! O! <laughs> Przeżyłem, Maciuś!
<laughs> Co ty mówisz?
O nie! O, dobra, jestem na... Byłem na tyłach, nie chciałem tam być bardzo.
A, a, przy, a faktycznie przyjeździłeś, jesteś koło mnie, a ja cię szukam na dole, myślałem, że zeskoczyłeś.
Uważaj. Uuu. No, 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 no. Obniża, obniża. Trzeba patrzeć, czy, czy ustawia lewo, czy prawo.
Ej, ja chyba idę w prawo.
Ustawia po lewej. A! O! <laughs> Ale się odbiło! Jeszcze raz poleci, jak nic, jeszcze raz to samo.
<laughs>
Uważaj. O!
A! U, u, u.
Mówiłem, a! No nie, dotknęło mnie, śmietnik mnie dotknął!
O! Śmietnik dotknąłeś!
No nie!
A! Widziałem, widziałem, widziałem.
No nie! Come on! A ty tam pomiędzy za ten blok stanąłeś. To może być niedobre.
Na cwaniaczka.
Jak on zaraz obniży, poszedł obniżyć.
O nie, o nie, o, o, o chyba, o chyba wie, on chyba wie, on chyba wie.
O, obniżył, obniżył, obniżył. On chyba wie. O nie!
O!
O! Ale udało się.
Przeżyłem.
Ale tam jedna osoba zginęła, widziałem.
O!
<laughs> Jedna wypadła gdzieś tam przez przypadek.
<laughs>
<laughs> Jesteś ostatni, Maciuś.
O! Cza, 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 cza.
Uda ci się.
Jestem Maciuś Ksansansa.
O! O!
O, o, zrypałem, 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 zrypałem.
O nie. Leci. O, ale za wysoko. O, poszedł obniżyć, poszedł obniżyć, jak nic.
<laughs> Nie, ja chcę stąd wyjść.
Obniża, obniża, Maciuś, uważaj! Uważaj, Maciuś. Wraca do ciebie chyba. Wrócił? Nie, jeszcze, jeszcze coś robi.
Nie wiem. Jeszcze nie. O, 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 chyba poleci strzał.
No, wraca, wraca. O, o, Maciuś.
Chyba poleci strzał.
Bomba! O!
O, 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 ej, ej.
O nie, ale jesteś na tyłach totalnie.
Nie, nie, on nawet nie wie gdzie, on nawet nie wie, gdzie jestem teraz.
Jeszcze raz leci. O! Z góry zrzucił, no nie, nie wie, ale domyśla się, wiesz.
Ja mu znikłem.
Może się domyślać.
Nie domyśla się, bo to głupek.
W niżej daje? Nie.
Nie. Gdzie on dał?
Nie wiem, co on tam ustawia.
Wyżej. A wyżej dał, zobacz, o, widzisz?
A zmieniał sobie chyba przedmioty. Chyba przedmioty sobie może zmienić.
A, a tam bombę.
Leci, o, leci kolejny, uważaj.
O, śmietnik leci. U, u, u.
O, tam, tam moje ciało, <laughs> właśnie chciałem być, chyba moje ciało spadło.
O, spadłeś do mnie! <laughs> Spadłeś do mnie! <laughs> Shake it, shake it, shake it, shake it.
<laughs> Uważaj! O, po, pod tobą, pod tobą spadło, widzisz? Teraz masz, uważaj, leci.
A, pode mną. On... A!
O nie!
No jak?
<laughs> Maciek spadł razem.
No nie, bo patrzyłem, jak tyłeczkiem kręciłeś, robiłeś tam shake it, shake it.
O nie. <laughs> Ja tam robię, wiesz, shake that ass. Kurde. Nie no, dlaczego? Na, naprawdę na tyle osób ani razu nie byliśmy, ani ja, ani ty.
O, jesteś.
To jest dla mnie zastanawiające.
No wiem, to prawdopodobnie musimy zagrać w Totka.
Chcesz tam na dół zeskoczyć?
Nie, właśnie. A, no właśnie, dawaj.
Udało ci się, naprawdę?
<laughs> No, no, no.
Dobra, wrac, idę do ciebie. O kurde, siema.
<laughs> Dobra miejscowa, co? Wow, świetnie leci!
No dobra. <laughs> Trzeba uważać, gdzie oni tam stawiają te rzeczy, bo to kurde nie widać nawet.
Ja... I, I teraz nie wiem, jak to rozegrać. W sumie on to obniża?
Ja też nie wiem.
Obniża to czy podwyża? A, jest wysoko.
Nie, nie, nie mam pojęcia, czy jest lewo, czy prawo leci, kurde.
To bezpiecznie się czujmy. O, o samochodem starym rzuca.
Co?
<laughs> Rzucił się...
Leciało? Coś nie widziałem nawet.
No i się samochód poleciał, no.
Naprawdę?
No.
O kurde, rzeczywiście spadają osoby cały czas. Ten, dopóki nie obniży, albo coś się nie odbije na nas, to nie będzie źle.
No, czekaj, czekaj. Ta. Ale on na razie do góry celuje, do góry.
Bo tak naprawdę... No na razie do góry, to jest na spokojnie, nie?
Czekaj.
Leci samochód kolejny. Dużo, dużo tych pięter jeszcze na górze.
Tu, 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 tu.
Ej, sporo jeszcze tych pięter na górze.
Jest dużo i tam bekon jeszcze biega u góry.
No tam bekon. Chyba będzie obniżane, wiesz?
Nie, nie.
Oje, o, Maciuś!
O. Oj, to ile? <laughs> To ile?
Jest idealnie na nas, idealnie na nas. Na, strzela w twoją stronę, uważaj!
A skąd wiesz?
Bo widzę, gdzie leci.
Nie, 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 nie.
O, znowu będzie strzelał, w, znowu będzie strzelał w twoją stronę. Bo on klika tam obok siebie, może... Uważaj! <laughs> O!
<laughs> Przeżyłeś?
Ile tego tu jest? Żyje, żyje, ale ile tego tu jest? Dobra, leci w was chyba.
Ej, ja... No, chyba po mnie będzie tyle.
Uważaj.
No, będzie po mnie. Ole fart, ole fart.
O, Maciuś! Ho, ho, ho! Uważaj, bo niżej znowu będzie.
Ale ja nie wiem, jak do ciebie się teraz dostać. To, to jest w ogóle dla mnie fenomen.
Nie możesz się do mnie... To się rusza w ogóle cały czas jakoś. Uważaj, leci!
O!
O! O! Przeżyłem, przeżyłem, przeżyłem.
Ja też, ja też, ja też, bo skakałem jak głupek.
Jakoś żyję. O, poszedł chyba obniżyć, chyba poszedł obniżyć jeszcze.
Czy po, po, co on robi?
O kurde, powiem ci, ale to jest pierwszy raz, kiedy tak nisko jest chyba.
No i to piersi. Nie, no bez kitu.
O kurde, no.
A niżej level chyba nie da rady już, co?
On, nie, nie obniżył, nie obniżył, nie obniżył, ale dobra, będzie strzelał tam na brzeg.
Myślisz, że on teraz nas strzeli? Do mnie?
O nie, le, leci, leci na środek. O, nie trafił! <laughs> Haha, za nisko!
A, oj, co wychyla się, co wychyla się?
Nie udało się!
O, czekaj, ej, to teraz z tej strony.
Idzie, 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 idzie po coś, idzie po coś, idzie po coś. Nie, o, obniża, obniża, obniża.
Ja, ja, ja.
Ale chwila, przecież nie, nie, do, nie doleciało, to po co obniża?
Czekaj, bo teraz spojrzał, gdzie jesteśmy. Ale cwaniaczek, co?
No kurde, ale kliknie?
Oby nie we mnie, oby nie we mnie, oby nie we mnie, oby nie we mnie.
Zrobi? On, on myśli, myśli. Myśli w którą stronę.
Myśli, myśli.
No dawaj, dawaj.
Czekaj, może stanę tu na środku, może stanę na środku.
Ja się nie boję.
<laughs>
Nie, nie doleciał, no mówiłem, on powinien w górę zrobić, a nie w dół, kurde.
A on po, pobiegł znowu, poczekaj, chowajmy mu się, schowajmy mu się, schowaj, schowajmy mu się.
Czekaj, poszło. O, poszło w górę, poszło w górę. Ale no gdzie się schowasz? Przecież jest jeden blok tylko!
<laughs>
Będzie wiedział gdzie.
No nie wie.
O, odbiła się łódka. Znowu za nisko, kurde, no on nie wie.
On już nie wie teraz, on już nie wie, gdzie jestem ja.
<laughs> On podchodzi i sprawdza takie.
<laughs>
Ej, jak to nie doleciała? O, ja cały czas podskakuję, ale nie dolatują te jego łódki.
O.
No, dawaj. No come on, odbijają mu się te łódki.
Ej, spokojnie. No wiem, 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 poczekaj, on musi trochę...
O, idzie, idzie, idzie. Nie? Stoi. Nie no, come on, odbijają się te łódki.
A co on robi? Przecież on musi do, do góry musi podnieść trochę.
Tak, a czekaj, czekaj, poszedł, poszedł, poszedł. Idziemy sprawdzić, czy zrobi do góry. Uwaga. Coś tam klika, ale nie widzę, co robi. Halo?
A ty go obserwujesz z góry?
Nadal. Tak, tak, ja go, nie, ja go tu widzę, ale on nie, nie ruszył, znowu nie ruszył.
<laughs> Aha.
<laughs> Ha, zmienił przedmiot!
Hamburgerem! <laughs>
<laughs> Ale dalej nie dolatuje.
A! O kurde ty.
O, nie doleciało, odbiło się od samego brzegu.
Ale, ale, ale leciało w moją stronę.
Czekaj, poszedł. Poszedł, poszedł po coś. Zmienia przedmioty. Tylko przedmioty zmienia, nie zmienił wysokości.
No dobra, czy... A co to samo leci na kierunkowuje, czy aimbota to ma, czy o co tu chodzi?
Nie no, to po prostu prędkość ma i wylatuje. O, widzisz, nie dolatują jego przedmioty.
O, co to?
Come on, gościu.
Lol.
On nie wie chyba, że musi podwyższyć. Chyba, że mu właśnie podpowiedziałem jakby. Tak, podniósł. <laughs> Podniósł o jedno, Maciuś, więc uważaj.
No dobra, ale on teraz do kogo strzela w sumie?
No do nas dalej. Ho!
O, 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 hej!
O, ho, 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 ho.
Przycisk, przycisk! A, wygraliśmy!
O, wystarczy... Ja się bałem wciskać przycisk, bałem się, że to będzie tego.
Ja też, ja też, ja też myślałem, że to jest to, co zniszczy tam.
Ja, ja myślałem, że wejdę na to i... Z... O, Maciek!
Jesteś?
Maciek!
Jesteś? O kurde, dobra.
Tak, to teraz ja.
Próbuj, próbuj szczęścia.
Mogę prędkość, e, mogę selected... O, mogę ustawić łódkę na przykład.
No i weź.
O, Maciuś.
No strzelaj, strzelaj.
A ja mogę już strzelać. Place object. <laughs>
A, o, o, ta.
O! Leci kolejna. Woo!
A w sumie dobrze to chcesz rozegrać. Od dołu zniszczyć wieżę, tak jest.
Ja chcę trochę, tro, chcę was trochę pocisnąć, tak. Ale ty, za wysoko trochę jest. Trochę za wysoko.
Nie, jest dobrze, bo się odsuwają blocki.
Muszę, muszę zmniejszyć. I teraz. Wsiu! O kurde, za nisko teraz, jedno wyżej.
A bo ty...
Szybko, szybko.
Ty, czy, czy chcesz to sam dół nam zniszczyć?
Siup. Pum! <laughs> O kurde, pa.
Ładnie w środek trafiasz, ładnie.
Siup! <laughs> Ale wam tam teraz niszczę te bloczki. Co ty sobie myślisz?
Ale ładnie taktyczkę robisz.
<laughs> Haha, bum! <laughs>
O!
Maciuś spada!
Ile osób spadło? Dobra, robimy teraz tak.
Nie, nikt się tego nie spodziewał.
Może, może teraz czymś innym, żeby nie było, że łódką. Na przykład e, samochodem, ciężarówką.
No.
Vending machine, to będzie ciekawe. A nie, bo to takie małe.
Ej, dobrze.
<laughs> Ale i tak ktoś spadł.
Ej.
<laughs>
Przycisk, przycisk, przycisk jest widoczny, przycisk jest widoczny.
No dobra, ale on nie wie.
Wie, bo widział, już chce kliknąć, tylko nie może.
Czekaj, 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 ale on nie, widzisz, on, on nie widzi. No nie, nie klikaj na to. O, teraz muszę, muszę w górę zrobić ze dwa.
Nie może, nie może.
On chyba nie wie, że można przycisk. <laughs> Nie ma!
A!
Nie wiedział!
Lol.
<laughs> Piękne, Maciuś, piękne. Teraz ty jesteś idealnie! Maciuś!
Top, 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 top.
Eee, łódkę ci polecam. Łódka jest długa i bardzo fajnie leci. Na początek musisz tam sobie z trzynaście czternaście ustawić.
trzynaście, czternaście, tak?
trzynaście czternaście jakoś na wysokość ja miałem.
I jak teraz strzelić? Jak teraz strzela się?
E, klikasz, musisz pod jedynką wybrać pierwszy obiekt. Jeden i klikasz na miejsce, gdzie ma się postawić. Bardzo ładnie. O, chyba że chcesz wyżej sobie ustawić właśnie.
Aha, dobra. Nie, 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 chcę tutaj.
Na razie jest dobrze. O, o, ale ruszyłeś tą wieżą w tym momencie. I teraz z prawej, co? O.
<laughs>
O, powiem ci, że prawie się gibła, prawie się gibła.
No wiem, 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 wiem.
Gibie się, gibie się. Nie, naprawiła się.
O!
Ile ty osób już załatwiłeś? Tylko trzy zostały. Aha, bo trochę z serwera wyszło. O!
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 Coś ty zrobił w tym momencie!
O!
A!
O!
<laughs> Prawie... Maciek!
<laughs> Dobrze.
Prawie we mnie trafiłeś. A!
<laughs> Ej, to nie jest takie ciężkie w sumie. To jest śmieszne.
To nie jest takie ciężkie, ale nie jest też takie łatwe. Ej, bo tu ktoś leży, Maciek! To przez ciebie ktoś leży tutaj. O, proszę pana, nie takie zabawy z nami.
Dobra, dobra, dobra. Ale teraz się pobawimy. Dobra, dobra, koło, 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 i cię chodzi.
<laughs> Nie tak łatwo. <laughs> Nie tak banalnie, co ty sobie myślisz, kurde?
<laughs>
<laughs>
Dobra. To nie możecie kliknąć guzika?
Jak podchodzi, siema Maciek!
<laughs> Wy nie możecie kliknąć guzika?
Siema Maciek! No jakiego guzika? Przecież guzik jest na dole.
<laughs> Muszę to obniżyć, jak to z twojej perspektywy wygląda? <laughs>
<laughs> To musisz sam patrzeć przecież. <laughs> Co się dzieje? <laughs> Uuu, zrzuciłeś ten ostatni, jestem w szoku. Nice, Maciuś, no dobrze ci idzie.
A, dobra.
Dobrze ci idzie, no ale nie tak do końca. O! <laughs> Haha, blisko było.
A, dobra, kumam, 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 o co chodzi.
Haha, cwaniaku.
Dobra, już wiem, o co chodzi.
No nie, skapnął się, że trzeba obniżyć. O nie! A! Uuu, wygrałem!
Wygrałeś! <laughs>
<laughs> Najsik.
Brawo, gratuluję ci.
Gratuluję, gratuluję wzajemnie. Było perfekcyjnie, po prostu pięknie było, Maciuś.
<laughs> No super było.
A.
Powiem ci, że było fajnie, lepiej być z tamtej strony i patrzeć, jak wy spadacie w sumie, nie?
Tak, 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 ciekawiej zdecydowanie, nie? Także to by było na tyle standardowo.
No.
Dziękujemy ślicznie, łapki w górę, subskrypcje, dziękujemy, do usłyszenia i cześć!
Ciao.